Cześć, siemaneczko, tutaj Bartosz Olej z Polish Fighters, a moim gościem jest zawodnik Fight Exclusive Night, Michał Borowski. Cześć, siemaneczko.
Cześć, cześć, witam wszystkich.
Michał, ty jesteś dosyć młodym zawodnikiem. Jakbyś mógł powiedzieć, jak się rozpoczęła twoja przygoda sportu walki? Znaczy, ja cię pamiętam od samego początku, jak ty jeździłeś ze swoim tatą. Ja cię kiedyś widziałem jeszcze na gali, pytam w Kołobrzegu, jak on walczył z Zakopem, byłeś takim małym kajtkiem, co latał za tatą i chyba od tego chyba ta przygoda się zaczęła, od tych wspólnych treningów, prawda?
Tak, zgadza się. Tak naprawdę, kurczę, zainteresowanie sport zaszczepił we mnie właśnie mój tato, o którym wspomniałeś. No i wiadomo, kibicowałem mu od najmłodszych lat i od niego przyjąłem tą pasję. No i patrzyłem, patrzyłem, jak on walczy, walczy. Ja sobie gdzieś trenowałem u nas w klubie, bo mój tato jest moim głównym trenerem. No i od tego się wszystko zaczęło już, kurde, parę dobrych lat temu.
Tak, no bo ty trzeba pamiętać o tym, ty masz mały rekord, jeśli chodzi o zawodowstwo, ale jednak tych walk, czy to w kickboxingu, czy na amatorskim MMA, no masz już dużą, dużą ilość. Czy uważasz właśnie, że te doświadczenie amatorskie, przypominam też o mistrzostwach na IMAF-ie, czy to ci pomogło, żebyś był takim zawodnikiem, jakim jesteś obecnie?
Na pewno tak, no bo wiadomo, każdy zawodnik wie, że nie samym trenowaniem się żyje. Chodzi również o to, żeby startować. Ja tak naprawdę jak byłem młodszy, tak ja chyba bodajże zacząłem startować, jak miałem 13 lat, więc w tym wypadku to już jest 8 lat startów, więc jako kurde 13-14-letni chłopak, no to wiadomo, że nie będę się bił jeszcze na galach czy coś w tym stylu, więc zaczynałem od jakichś startów amatorskich. Na początku mieszałem starty w grapplingu ze startami w stójce, w kickboxingu, tak jak wspomniałeś, a następnie tam w wieku 15-16 lat chyba miałem pierwsze starty na Almie. No i tak sobie mieszaliśmy te starty, łapałem właśnie doświadczenie. Uważam, że właśnie dzięki temu doświadczeniu jestem w tym miejscu, w którym aktualnie jestem i rozwijam swoją karierę zawodową, a uważam, że najwięcej, kurczę, takiego doświadczenia, pewności siebie na pewno zyskałem dzięki właśnie startom na IMAF-ie, tak, bo jestem srebrnym medalistą Mistrzostw Europy IMAF ubiegłego roku, nie, nie ubiegłego, przepraszam, 2022, tak.
Chyba bez Europy, Europy i świata tam chyba jest, nie? Tak.
I srebrnym medalistą, tak, Mistrzostw Świata, tak, dokładnie, zgadza się. No i tam się sprawdziłem tak naprawdę z czołówką Europy, potem świata. Tak naprawdę finał przegrałem z tym samym zawodnikiem, zawodnikiem z Ukrainy po decyzjach, gdzie on wszystkie walki, obydwoje mieliśmy 4 walki tu i 4 walki tam, to znaczy na Mistrzostwach Europy i świata. I on wszystkie walki kończył przed czasem, tylko ze mną musiał się troszkę namęczyć i w obydwu walkach uległem mu decyzją.
A chciałbyś go kiedyś spotkać na zawodowstwie? Znaczy on jeszcze chyba walczy cały czas amatorsko, czy nie przeszedł na zawodowstwo, ale jakby była taka okazja, zwłaszcza wiesz, że FEN lubi ściągać talenciaki z zagranicy, zwłaszcza też dobrych zawodników z Ukrainy.
Czy bym chciał go spotkać? No myślę, że kurczę, jestem takim prawdziwym sportowcem z krwi i kości, więc ja zawsze chcę być najlepszy i stawiać na swoje, prawda? Ale już od razu po walce tak naprawdę rozmawiałem z trenerami, zwłaszcza tej na Mistrzostwach Świata, że on po prostu wygrał to, bo miał lepiej dostosował swój styl pod zasady amatorskiego MMA, tak? Czyli nie ma kolan na głowę, nie ma łokci i tak dalej. Są też krótsze te rundy, więc to bardziej lepiej się pod to dostosował. Ja uważam, że właśnie w zawodowym MMA mógłbym ugrać coś na pewno. Jak najbardziej chciałbym się sprawdzić, ja się nie boję wyzwań, biorę każdą walkę, każdego przeciwnika, jaki tylko jest, więc dlaczego nie?
Mhm. Ty, ja mam wrażenie, że od początku tej twojej jakby kariery zawodowej bardzo poważnie podchodzisz do tematu, bo też łączysz treningi no, obecnie w najlepszym klubie w Polsce, w Ankosie. Opowiedz właśnie jakby o przygotowaniach, o treningach samych właśnie w Ankosie pod okiem Andrzeja Kościelskiego. Czy twoim zdaniem te treningi, ten wyjazd do Poznania dał ci bardzo dużo w rozwoju jako zawodnik?
Tak, uważam, że te wyjazd do Poznania to był taki wielki game changer, jeśli chodzi o moje umiejętności. Jako amator prezentowałem, uważam, dobry poziom, tak? Świadczą o tym moje sukcesy, które zdobywałem na arenie Polski czy Europy, ale gdy zacząłem już jeździć do Poznania, to tak naprawdę to chłopaki reprezentowali całkiem inny poziom. Trener też, wiadomo, <laughs> trener Andrzej ma ogromną bazę wiedzy, także uważam, że tak, to był duży game changer. No, tak jak wspomniałeś, to jest najlepszy klub w Polsce. Dostał Heraklesa już chyba drugi czy trzeci raz.
Tak.
Tak, z rzędu. Także no, uważam, że to był duży game changer. Teraz jak są walki zawodowe, no to już tak naprawdę nie ma kroków wstecz. Na amatorstwie jak się powinie noga, no to trudno, no bo na amatorstwie amatorstwo jest po to, żeby się rozwijać, łapać doświadczenie. A już na zawodowstwie, jak przegram walkę, idzie to za mną, wygram walkę, idzie to za mną, tak? I na samym końcu tego każdy wpisuje Borowski, patrzą na Tapology czy na Sherdoga, tak? I patrzą, zielone czy czerwone są te kwadraciki. Więc jeżeli przygotowuję się do walki, to chcę to zrobić jak najlepiej, jak najbardziej sumiennie, dlatego trenuję w Ankosie. Oczywiście łączę to ze swoim klubem, z elitarnymi, tylko tam mam więcej sparring partnerów, tam się mogę cały czas rozwijać i już tak z całym szacunkiem do mojego klubu rodzimego, no ale tutaj już przerosłem pewien poziom i ciężko byłoby mi się wejść na wyższy poziom, a w Ankosie cały czas czuję rozwój pod okiem trenera, no i oczywiście całych wszystkich Ankosiaków.
A z kim najczęściej ci się zdarza właśnie sparować w Ankosie?
Kurczę, tak naprawdę tam jest taka paka, że to można wymieniać i wymieniać i wymieniać. Pojawia się tam, cały czas tam jest na miejscu tak naprawdę Hubert Lotta, Maciek Kazieczko, Artur Szot, Dawid Śmiełowski czasem wpadnie, nie wiem, też trenuje oczywiście, Szymon Karolczyk, Krystian Głażewski, no jest naprawdę pełna paka i można tam trenować, są zawodnicy z zagranicy, Ronald Paradeiser, on zawsze przyjeżdża przed swoimi walkami, to jest mistrz oktagonu na 70 kilo, teraz walczy w turnieju o $1 000 000, też zawsze przyjeżdża, więc też zawsze z nim robię rundy. Naprawdę jest pełna paka, więc jest się z kim wymieniać doświadczeniami i robić naprawdę mocne, mocne sparingi.
W swojej ostatniej walce na FEN 53 wygrałeś z Pawłem Dominem. Powiedz mi, jak teraz z perspektywy czasu wspominasz tą walkę i czy twój rywal czymś się zaskoczył?
Zaskoczył mnie tym, że nie zrobił wagi.
<laughs>
Oczywiście, ale no co, no tak naprawdę do każdej walki wychodzę pewny siebie i idę tam tylko po zwycięstwo, więc tak naprawdę nie zaskoczył mnie. No, robimy, uważam, dobre analizy. Aktualnie mam rekord 3-0 i wszystkie moje trzy walki uważam, że dobrze zanalizowaliśmy moich przeciwników, więc nie mieli mnie czym zaskoczyć tak naprawdę. A więc Paweł mnie niczym nie zaskoczył, walka była dobra i no i tyle tak naprawdę.
Chociaż my nie znamy jeszcze dokładnej lokalizacji gali, ale wiemy, że gala, na której ty wystąpisz, będzie w sierpniu i już znamy twojego rywala, co zostało ogłoszone na ostatniej gali Fenu. Będzie tym to Miłosz Kruk. Jak ty w ogóle oceniasz ten transfer do organizacji i jakie są według ciebie jego najmocniejsze strony? I ja ci powiem tak, tak naprawdę FEN ci daje kolejnego młodego, perspektywicznego zawodnika i każdego kolejnego odprawia, żeby pokazać, że to ty jesteś tym najlepszym z tych perspektywicznych.
Najbardziej perspektywicznym, tak, zgadza się. Na pewno warto też dodać, że to będzie mój czwarty przeciwnik, który ma 0 i ja mu zabiorę tu 0 i w ogóle też ma rekord 3-0, ja mam 3-0, no i tylko u jednego jeden rekord będzie nieskazitelny tak naprawdę. No, ja zrobię wszystko, żeby to był mój rekord. I jak oceniam ten transfer? Uważam, że jest świetny. W kategorii 66 kg jest bardzo dużo młodych chłopaków w podobnym wieku, tak? Wiadomo, że to jest plus minus 3-4 lata, mimo że akurat jest chyba w moim wieku. Więc świetnie, świetnie, że to są chłopacy, mężczyźni, żeby nie ujmować nikomu. Jesteśmy zawodnikami na podobnym etapie kariery.
Tam nie ma, zwłaszcza jak Kasper Formela odszedł, tam nie ma zawodników, którzy mają 10, 20, 15 walk zawodowych, tylko to jest plus minus 5 walk. I cały czas możemy ze sobą rywalizować i rozwijać się, zwłaszcza że jesteśmy na podobnym poziomie, etapie, przepraszam, kariery. Jakie są najmocniejsze strony Miłosza? Na pewno jest to zasięg. Ja nie ukrywam, nie jestem najwyższym zawodnikiem, nie mam najlepszego zasięgu, więc to jest dla mnie norma, że rywalizuję z przeciwnikiem, który ma lepszy ten zasięg. Uważam również, że ma dość dobrą, poukładaną stójkę i myślę, że to są jego główne atuty.
Mhm. Już powoli, powoli zmierzając do końca, czy ty chciałbyś, żeby już po tej walce FEN dawał ci jakiś taki zawodnik? Nie mówię oczywiście, że daje ci zły, bo są cały czas dobrzy zawodnicy, ale jednak na początku swojej drogi, żeby już twój kolejny rywal no był już taki już troszeczkę z wyższej półki, żebyś już mógł powoli, powoli już iść w stronę, no chyba pasa Fenu.
No nie ukrywam, że zmierzam w stronę pasa. Czy zależy mi najbardziej doświadczonym rywalu? No tak szczerze, najbardziej mi zależy na moim rozwoju. Najbardziej mi zależy na tym, żebym się rozwijał, żebym w każde przygotowania wchodził z większym bagażem doświadczenia, żebym po prostu cały czas ulepszał swoje skille i tak dalej. Jaki to będzie przeciwnik, no naprawdę to nie ma dla mnie różnicy, no bo może być tak, że ja będę miał 4-5 walk, dostanę przeciwnika, który ma 12 walk i na przykład uda mi się go skończyć, tak, w pierwszej rundzie, a z chłopakami, którzy są młodzi i mają te zero i nie chcą go stracić, walczę po 15 minut, no bo są, nie wiem, może bardziej zawzięci, mniej rozbici, tak, i na przykład z tej walki mogę wyciągnąć więcej niż z takiej przykładowo, nie? Oczywiście to jest przykładowe, bo nasz sport MMA jest mocno nieprzewidywalny, no i tak naprawdę nie wiemy, co się stanie, jak wchodzimy do klatki.
Mhm. Powiedz mi, ty wchodząc do klatki, do walki, wchodzisz w charakterystycznym nakryciu głowy. Czy możesz zdradzić historię, z czego to jest i dlaczego właśnie to wybrać? Bo na pewno jest to bardzo charakterystyczne.
No na pewno to jest charakterystyczne już, kurczę, dzięki medialności Gali FEN też ludzie zaczynają mnie kojarzyć właśnie dzięki tej czapce. Ja w każdym wywiadzie powtarzam, że nie każdy będzie kojarzył nazwisko Borowski, ale większość może właśnie dzięki temu, że wchodzę w czapce, będą kojarzyć jakiegoś świra, który wchodzi w jakiejś dziwnej zielonej czapce, tak? Skąd ona jest? No Kurczę, kto ma wiedzieć, kto kojarzy, ten na pewno wie, z jakiego uniwersum ta czapka pochodzi. Ja to tłumaczę, to jest moja czapka szczęścia, a bardziej chodzi o to, o znak rozpoznawalności właśnie, żeby ludzie mnie...
A powiedz, to jest coś związanego z żółwiami ninja? Ja coś dobrze kojarzę?
Nie, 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 nie. To nie jest związane z żółwiami ninja, ale właśnie staram się być, właśnie jestem delikatnie związany z żółwiami ninja, bardzo lubię to uniwersum, no i tam charakteryzuję, bardziej jestem, moim ulubionym żółwiem jest Michelangelo, dlatego mam ksywkę też Majki, to się wywodzi z mojego dzieciństwa. I to też taka dłuższa troszkę anegdotka, historia. No i jeszcze jest druga postać właśnie w tej czapce i obydwie te postacie mam na swojej szczęce, w której walczę i jestem z nimi bardzo, bardzo blisko i bardzo je lubię.
Mhm. Okej, z mojej strony to wszystko. Jeśli chcesz komuś podziękować, kogoś pozdrowić, to jest teraz twoja chwila, twój czas, twój moment.
Na podziękowania na pewno jeszcze przyjdzie czas, tak, zwłaszcza że do walki, tak jak wspominałeś, jeszcze dużo czasu, więc tylko pozdrawiam wszystkich słuchaczy, trzymajcie kciuki i obserwujcie moją karierę, bo na pewno z czasem ona się będzie po prostu rozwijać.